Słuchajcie, za każdym sukcesem mężczyzny stoi kobieta. I tak było też w moim przypadku. Na początku byłem tym załamany. Wstyd mi było z domu wyjść, ale dziś, jakbym spotkał tą kobietę, chociaż nie wiem kim jest, to mi jej podziękował, bo dzięki niej wybiłem się we frikach i dzięki niej mam najbardziej znanego penisa w Polsce. I mimo tego, że ludzie znają mnie tylko i wyłącznie z tej rzeczy, to w moim życiu naprawdę dużo się wydarzyło. Pokażę wam to wszystko od początku. A więc w tym miejscu zaczęła się moja przygoda z M M A, ponieważ wyszedłem sobie z kolegą na dupeczki, wyszli sobie na jedno osiedle i pamiętam, że podszedł ni stąd, ni zowąd chłopak, który uderzył mnie w plecy. Obróciłem się, nie kalkulując, wyjebałem mu lampę. Okazało się, że nie był sam. Biegł inny chłopak, też dostał. Jeszcze jeden bieg, też dostał, ale e, nie znokautowałem go ja, tylko znokautował go krawędzi, ponieważ jak, jak uderzyłem, to dostał, leciał, patrzył na mnie i uderzył twarzą w krawędzi. Później biegałem między samochodami, yy, biłem się z tymi chłopakami, trafiałem ich i nagle siostra mojego trenera, z którym się ta przygoda zaczęła, powiedziała: patrz, jaki fajny małolacik, biega i ich bije. I tak się zaczęła moja przygoda M M A, bo później ktoś do mnie napisał, że wpadł na trening. Wtedy miałem około siedemnastu osiemnastu lat. No i tutaj zaczęła się pamiętna solóweczka, a widziała ją siostra mojego trenera, która mówiła: patrz, jaki fajny małolacik, biega i ich na... Od tego to wszystko się zaczęło.
To dosyć takie interesujące poznanie, bo moja siostra zawołała mnie, mieszkaliśmy na parterze wtedy i powiedziała, żebym wyjrzał przez okno, jak jakiś małolat bije naszych meneli pod blokiem. I poleciałem to zobaczyć i od razu zobaczyłem w nim potencjał, skontaktowałem się z nim, zaprosiłem go na matę i tak się znamy.
Nie było to łatwe, ale dziś z perspektywy czasu wiem, że to w jakimś stopniu mnie ukształtowało i doprowadziło do miejsca, w którym teraz jestem. O, cześć Asia, siemanko, hej! Właśnie idzie moja kumpela z podstawówki. Co u ciebie, wszystko okej? U mnie to. Niestety, los nie wybiera. Tak samo jak solówki tutaj. Dziś wszyscy moi znajomi, którzy wtedy byli, poukładali sobie życie, a dalej robię swoje, dalej się biję. Mimo wszystko jestem mega szczęśliwy z miejsca, w którym jestem. Boks zacząłem trenować w wieku dwunastu lat. Z boksem przyjechałem tutaj na osiedle, gdzie zaczęła się moja przygoda, e, przygoda z M M A. Pamiętam też, że niestety miałem dzieciństwo nie takie jak każdy, troszeczkę może cięższe. Moja przygoda zaczęła się wtedy, kiedy na osiedlu się miałem kilka bujek. Chłopacy starsi uznali, że to musi po prostu chodzić na boks. Pamiętam, że jeszcze w trakcie zachorowała moja mama, nie zdawałem sobie sprawy jeszcze, co mnie czeka. Opiekę nad, nade mną w wieku dwunastu lat po stracie mojej mamy przyjechała moja babcia. <laughs> Wierzcie mi, że nie miała łatwo, ale ze wszystkiego jakoś wyszliśmy, wszystko się jakoś poukładało. Jestem jej wdzięczny za wszystko, będę zawsze do końca życia. Z babcią mam kontakt cały czas, dzwonię do niej, żeby dać, ją fajn-, da, dać jej fajną energię. E, odwiedzam co jakiś czas, co kilka, co kilka tygodni tutaj przyjeżdżam, mam do tego miasta ogromny sentyment. Wiem, w jakich momentach życia mojego ona była. Wiem, jak ważną rolę odegrała, więc po prostu co jakiś czas ją odwiedzam, ponieważ to jest kobietka, która zasługuje na wszystko. Jeśli chodzi o moją babcię, to za chwilę myślę ją poznacie i sama powie, co o mnie myśli.
Jest. Udało się. Za pierwszym razem.
Cały Gracjan, cały Gracjan. Dzwoni, przyjeżdża, no. No dba o mnie chłopak. On zawsze taki był. Fajny, fajny chłopak, no. Nie mogłem sobie z nim poradzić. Ale zawsze był taki jurny. No, taki szybki Gracjan, no, pośpieszny. Poznałeś jakąś dziewczynę?
Przyjdzie czas, babciu, spokojnie. Teraz walki, teraz walki. Babciu, teraz walki.
Tak jak widzę te dziewczyny, to one takie wszystkie jednakowe są z tymi ustami. No kurczę, idę, patrzę, no nie. Ładna, ale no, no co z tego, no, no. A czy one w ogóle będą miały czasu gotować jakąś zupę?
Babciu, mam catering.
Przyczepić sobie rzęsy?
Miło było cię zobaczyć. Przysłałem ci cudowną energię.
Ała, uważaj na fryzurę.
Dziękuję za wszystkie lata, które ze mną zniosłaś. Lecę na trening, bo niestety dalej muszę robić swoje.
Mm.
Cieszę się, że, że jestem dalej fanem i dziękuję ci bardzo, że mnie tak karmiłaś, bo dzięki tobie mam taką fajną formę, bo te twoje posiłeczki, te twoje obiadki, te twoje pierożki, w ogóle wszystko to jest...
Mm. No proszę.
Poszło tutaj. Dziękuję ci.
No widzisz, no dzięki, kochanie moje.
A więc tak, tutaj jest miejsce, w którym mi uświadomiło wiele fajnych rzeczy. Pamiętam, że kiedyś była taka jedna mistrz szkoły, która bardzo mi się podobała. Nie tylko ja w niej byłem zakochany, był też taki tak zwany mały w niej zakochany. Ja jej zabrałem piłeczkę, znaczy czapy, ona mi zabrała czapkę, ja jej gumkę, on jej gumkę, już w sumie nie pamiętam kto co komu zabrał. Ale pamiętam, że się spiliśmy, no i mówi, dawaj solóweczka. Mówię, spoko, dawaj solóweczka, na garażach, po szkole. Lekki stresik był, nie powiem, no i nagle przyszedłem sobie na, na tą solóweczkę, okazało się, że oni wiedzą wszyscy. No i była ta ładna, piękna Natalia, czarnulka. No i teraz co? Stres ogromny. Co myślę, kurwa, chyba ucieknę, a co myślę, nie. Gracek, ty k***a możesz, stary, ty nie możesz. Idź, zrób to, stary, idź, zrób to. Ona patrzy, ja. I okazało się, że wszyscy się dowiedzieli o solówce. Wychodzę, patrzę, mówię, dobra, trzeba. Gotowy, gotowy. Puh! Eee, mama zobaczy mojego głosu. Wszyscy patrzyli z takim delikatnym zachwytem. Ona patrzyła na mnie w ten sposób. Co prawda byłem z nią później dwa dni, ale mimo wszystko historia jest, jest mega fajna, ponieważ mi uświadomił, że wszystko to, co chcemy, jest tak naprawdę mega łatwe. Każdy krok, którego się czasami boimy, wymaga tylko i wyłącznie odwagi i konsekwencji. Więc jestem mega szczęśliwy, że ta solówka mi otworzyła oczy i głowę i uświadomiła tak naprawdę w sumie do czego jestem stworzony. Kocham to, k***a! Kocham to! Kilka zasad życiowych według Gracjana Szadzińskiego. Pamiętaj, solóweczki sam na sam, bez sprzęciku. Pamiętaj, pomagaj bliskim. Pamiętaj, szanuj tych, którzy, którzy pomagali tobie, kiedy byłeś na dnie. Pamiętaj, kobieta bliskiego, rzecz święta.
Teraz was troszkę zaskoczę, ponieważ to jest miejsce, w którym byłem naprawdę szczerze szczęśliwy. Do tego stopnia szczęśliwy, że postanowiłem sobie tutaj przedłużyć swój kontrakt o jeden rok. Prosiłem nauczycieli o to, żeby mnie po prostu usadzili. Nikt nie chciał, ale wpadłem w końcu na pomysł, jak to zrobić. Może kiedyś o tym opowiem, ale to miejsce, które widzicie za mną, jest miejsce, w którym byłem najszczęśliwszym człowiekiem świata. Niestety, wszystko miłe, wszystko co dobre szybko się kończy. To jest k*** mój żywioł! Muszę napisać na żabce. Kocham to k***a! To był mój personalny. I wszystko tak naprawdę zaczęło się przez kobiety. Teraz kolejny etap, który też się zaczął przez kobietę. Wrocław. Kolejny etap mojego życia, ale myślę, że nie ostatni. Lecimy.
Dobra, jesteśmy przed miejscem, które jak słyszałem, ma dla ciebie duże znaczenie.
Ma ogromne znaczenie.
Bo ja jeszcze nie wiem, o co chodzi tak szczerze, ale wiem, że jest jakaś historia, która jest ciekawa, więc Gracjan.
Ogólnie tak, mój etap Wrocławia zaczął się od walentynek, bo walentynki poznałem swojego menadżera, a jestem tutaj dlatego, że do tego...
Ale że z nim byłeś na walentynkach? <laughs> Że ty.
<laughs> Zabrałem tutaj swoją dziewczynę byłą, z którą wiedziałem, że niestety nie będę, ale tak myślałem sobie, na odchodne ładnie będzie ją zaprosić do fajnego klimaciku, spędzić tą zajebiste walentynki.
No.
Ogólnie wypiłem dwa limpki, dwie lampki wina, zasnąłem, było prawie po walentynkach, ale jako lunatyk wstałem, chciałem się bić, nieważne, walentynki się skoczyły tragicznie, ale ogólnie e, nagrałem relację, że jestem we Wrocławiu i przez to napisał do mnie kolega, czy ja mogę z kimś pogadać, mam do mnie sprawę.
No.
I tak spotkałem się z moim menadżerem i dzięki temu jestem we Wrocławiu, bo w sumie to on gdzieś tam powiedzmy pomógł mi gdzieś tam się odbudować, pomógł mi gdzieś tam wszystko poogarniać. I dzięki, tutaj, dzięki temu jestem tutaj, gdzie jestem, teraz sobie trenuję, poznałem też wielu zajebistych ludzi, cudowne miasto, fajna energia, dużo młodych ludzi i ogólnie wszystko się poukładało tak, że jestem tutaj po prostu szczęśliwy. Budzę się rano, patrzę z okna i wiesz, to jest miejsce, w którym się jest dobrze, jest tak jak ma być.
Jest dobrze.
Jakby nie patrzeć, filmiki też się tutaj zaczęły, bo na jednym z osiedli nagrałem relację i powiedziałem, że mogę z kimś się bić. Nawet, ten, nawet na gołe pięści i tak wszystko, wszystko, wszystko zaczęło. Wszystko jest w sumie dzisiaj na plus, więc jestem mega szczęśliwy, po prostu, że tu jestem. I walentynki są obrócone w sukces. Dobro wraca, jak mówiłem, bo chciałem komuś... Chciałem się z kimś rozstać w dobrej relacji, żeby mnie dobrze wspominał. Powiedział ten ktoś, że nie ma nigdy taki walentynek, a dzięki temu mam zajebiste życie, więc dobro wraca. Nie zawsze, ale wraca.
Ale to nie jest chyba pierwsza historia, kiedy gdzieś tam e, kobiety odmieniły twoje życie.
Dokładnie tak. No jednak z kobiet to niestety e, dała mi traumę, ale dała też mi sukces, bo obróciłem go. Po prostu gdzieś tam jakby sukces, niestety była jedna taka sytuacja, przez którą się wstydziłem wyjść z domu. I więc ogólnie mega fajnie takie sytuacje się zaczęły i dzisiaj jestem tu, gdzie jestem przez przypadek i przez to, że po prostu było mi wszędzie pełno i miałem dużo energii.
Pięć zasad szczęśliwego związku. Musi być udany seks. Seks jest bardzo, bardzo ważny. Musi być często, musi być mocno. Czasami, ale tylko czasami romantyczny. Druga zasada. Facet powinien prowadzić relacje. Facet decyduje, facet ma jaja w związku i facet musi prowadzić kobietę tak, żeby nie zrobiła głupoty, żeby była dbana, czasami odpowiednio jak coś spieprzy, dbać, troszczyć się, opiekować, ale kiedy trzeba, to się odpalić i pokazać swoją drugą osobowość. Trzecia zasada. Facet moim zdaniem powinien zarabiać więcej niż kobieta, bo kobieta straci autorytet i niestety. Facet musi być silniejszy w wielu kwestiach niż, niż kobieta. Zasada czwarta. Facet musi być wielopłaszczyznowy, musi być skurwysynem i romantykiem. No i zasada szósta. Przestrzeganie wszystkich pięciu zasad.
Jak wyglądało twoje dzieciństwo?
Bądź tak, byłem słodkim buziakiem do pewnego momentu. Niestety to nie była przyjemna dla mnie sytuacja, bo było mi wszędzie pełno. Zawsze chodziłem takimi swoimi troszkę ścieżkami. Byłem trochę niedobry, ale w środku mi się wydaje, że byłem kochanym dzieckiem z dobrym sercem. No i w pewnym momencie zaczęła się choroba mojej mamy. A że taty wcześniej nie było, kochałem ją bardzo.
Ale twój tata y, nie był przy tobie, znaczy żył, ale nie był przy tobie.
No nie, no był też jakby, no niedobrym, po prostu nie do końca dobrym człowiekiem, tak tam gdzieś tam powiedzmy pogubił.
Mhm.
E, troszkę też narozrabiał bardzo mocno. Pamiętam go tylko, że wychodził gdzieś tam z więzienia i po prostu tam czasami widziałem, jak przychodził gdzieś tam do mojej mamy w odwiedziny. Bo mama z tego powodu nie była gdzieś tam jakby, no wiadomo, gdzieś tam dumna, nie była też z tego powodu szczęśliwa, gdzieś tam łzy czasami nie widziałem po prostu gdzieś tam jako, jako dziecko. Nie rozumiałem też, dlaczego mogła płakać. No i też moja przygoda ze sportem zaczęła się dlatego i moje zakończenie, powiedzmy, etapu kochanego słod-, słodkiego łobuza, ale też po prostu zachorowała na raka.
W jakim wieku byłeś?
dwanaście lat. Znaczy zachorowała wcześniej, tylko miała przerzuty. Ogólnie ja do końca jako dzieciak nie, nie wierzyłem w to.
Nie, nie wiedziałeś, że może odejść, prawda?
Nie wierzyłem w to, bo jak przecież ja jestem dobrym dzieciakiem, kocha-, kochanym z dobrym sercem. Wszędzie jest mi pełno, nikomu nic złego nie robię, jak Bóg mi może zabrać kogoś, kogo kocham nad życie, tak? Kogoś, kto mnie stworzył.
Mhm.
To jest, to jest jakby, to jest niemożliwe po prostu, tak? Skoro jestem dobry, no staram się gdzieś tam jakby w szkole w miarę tam się gdzieś tam spisywać. No i ogólnie kiedyś była taka sytuacja, że przyszli do mnie do szkoły. Przyszedł chłopak, taka moja złota rączka, powiedzmy, że złota, złota rączka, dobry chłopaczek, z którym gdzieś tam zawsze na osiedlu gdzieś tam się bawiłem. Powiedział: Gracek, jedź do domu, bo tam jest wszyscy, już jest kabarenka pod twoim domem. No i bieg, wybiegłem ze szkoły, łzy w oczach, biegłem przez całą drogę, nie wiem skąd ja wtedy siły nabrałem, ale biegłem przez całą drogę do domu, rozpłaczałem się, no i niestety mamy już na łóżku nie było. Pamiętam i tak i tak wcześniej jako osobę, która leżała gdzieś tam powiedzmy z odleżynami, budziła się na morfinie, mówi: Gracjan, co ty robisz? Czemu ty nie śpisz? A ja wstałem, bo przecież ona była z płaczu. A ja mówię do niej,
Miałeś dwanaście lat.
tak, ja mówię do niej, mamo, Wszystko będzie dobrze, on do mnie mówi, Gracjan, ja wiem, że ty trenujesz, tylko pamiętaj, że będziesz chciał w to włożyć bardzo dużo pracy. No i niestety przyszła najgorsza sytuacja, jaka mogła być. No i wtedy sobie postanowiłem kiedyś, że będę najgorszy zakrapiorem, że pokażę wszystkim, na co mnie kurwa stać. Pamiętam też, że jak byłem dzieckiem, mieszkałem na parterze i głupio mi było strasznie, jak moja mat-, matka wyła z bólu, właśnie na morfinie też czasami jej przeszkadzała. Pamiętam też, że ciężko mi było, jak chłopacy byli pod balkonem, bawili się, a mi było trochę wstyd, że to mama po prostu wyje z bólu i nie miałem tak kolorowo jak każdy. Ale postanowiłem sobie kiedyś, że będę największym k***a, że pokażę wszystkim, na co mnie stać i że o tym wszystkim kiedyś powiem, i że to wszystko kiedyś obrócę w sukces. Pamiętam, jak wskazałem cały czas dwóch kawałków cały czas. Peja, Trudny Dzieciak i Karamba, Dzieci Gorszego Boga. I tak sobie uświadomiłem kiedyś, że kiedyś wyjdę do klatki, pokażę na co mnie stać, to wszystko jest po coś i wtedy już tak wiedziałem, że to wszystko się wydarzy po coś i że to wszystko jest po coś, że zrobię z tego fajną historię. Ze łzami w oczach w to wierzyłem, ale dzisiaj jesteś tu i teraz i ja to opowiadam, więc w sumie fajną historię sobie sam stworzyłem z takiego bezstronnego dzieciaka, który gdzieś tam sobie teraz walczy i może komuś uświadomi, że jednak wszystko jest po coś, jednak to ma sens.
Wszystko jest możliwe, nie?
Dokładnie.
Po śmierci mamy zapisałeś się na, na salę, czy jakby, no pewnie nie.
Nie, to było u mnie tak, że zap- zapisałem się przed, przed śmiercią mamy i pamiętam, że byłem najgorszym dzieciakiem, jaki mogłem być.
Pewnie nie, pewnie nie.
Ja miałem kolegów w szlakach, przysięgam wam, bo wszystko, co się stało na osiedlu, to wiadomo było, że to byłem ja. I wiadomo było, że to ja zrobiłem jakąś głupotę, że to ja naraz zrobiłem. Matki nawet wtedy nie, nie pytały, kto to zrobił, tylko wszyscy, wszyscy przyszli do mojej babci, do mojej, do, ten, do mojej mamy. I pamiętam wtedy, no i jakby zacząłem trenować wcześniej, dlatego że chłopacy tacy przyjdą i na osiedlu mówią, słuchaj, dzieciaku, ty musisz trenować, ty musisz trenować, ty jesteś do tego stworzony, ty musisz na stary. I tak poszedłem na trening, tak, no ja w domu nikt mnie nie doceniał w sumie, no bo co, byłem rzucony tak trochę sam sobie. Tam się czułem doceniony, tam się czułem kimś, tam wszystko miało taki swój sens, tam zawsze chciałem być jak ci starsi, którzy napierdali w te tarcze, jak boksowali, walczyli, jak wygrywali. Ponieważ wtedy oglądałem walki Mike, Mike'a Tysona, pamiętam, że chciałem właśnie być właśnie taki k***a on. No i tak w sumie wszystko to, co się wydarzyło później, to tak sprawiło, że jeszcze bardziej tego pragnąłem, że to wszystko miało sens, że jeszcze trochę bólu mi się przydało, bo potrafiłem go jakoś tam ukierunkować, zacisnąć zęby. I od tej pory gdzieś się to wydarzyło wszystko to, że istniało dla mnie tylko jedno, tylko jedno, tylko to no, nic więcej.
Całe życie gdzieś tam budowałeś swój charakter i walki pomagały się, pomagały ci iść przez to życie, nie?
Tak.
A pierwsza, pierwsza sportowa, pierwsza zawodowa walka? Jak się dowiedziałeś, że będziesz walczył na zawodowej gali?
Pierwsza zawodowa. Nie wiedziałem, że to będzie zawodowa walka, bo pamiętam też, że ja yy, miałem taki etap, że gdzieś tam jakby miałem delikatną przerwę w treningach, jakieś tam kontuzję miałem, pamiętam. No i trener, w którym trenowałem w takim klubie, Fight Academy kiedyś w Stargardzie, i trener mi powiedział, że jadę na walkę. A mówię, okej, fajnie, jadę na walkę. No i ja to ja nie wiedziałem, że to jest zawodowa, bo pojechałem sobie, pojechałem sobie na walkę, no i wiedziałem, że na, walczę na takiej gali, Angel of Fire.
Miałeś już amatorskie walki stoczone? Nie, nie.
No i pamiętam, że przyjeżdżam na tą galę i taki chłopak był Rambo, <laughs> w mega w porządku, chłopaczek od nas ze Stargardu, z którym zawsze się tam gdzieś tam sparowaliśmy, biliśmy się, ale był cięższy, większy. No i pamiętam, że on do niej mówi, jak tam oceniasz moją formę? Ja mówię, że no dobrze jest i w ogóle, nie? A ty jak mnie oceniasz? Ja mówię, że no dobrze, tylko masz jeszcze twoje nogi. Ja mówię, jak? Przecież ja już umiem kopać, nie? On mówi, no tak, ale tam jest bez ochraniacza. Ja mówię, jak bez ochraniaczy? On do mnie mówi, przecież to jest zawodowa. Jak zawodowa, człowieku? On do mnie, no to jest zawodowa. Ja mówię, o co ty dajesz? No i walczyłem z chłopakiem, co tam był na Mistrzostwach Świata gdzieś tam. Ja miałem w sumie sam boks, coś tam delikatnie kopać, no i wygrałem tę walkę i tak się zaczęło moje przygody przygody zawodowej.
Mocno.
Dokładnie. No tak też przypadkiem jak zawsze, bo nie wiedziałem. Pojechałem na walkę, nie wiedziałem, że to zawodowa.
To była twoja przełomowa walka w karierze, że jakby wtedy to cię utwierdziło w tym, że chcesz dalej iść w zawodowstwo, czy mm, to była naturalna kolej rzeczy?
Nie, ogólnie y, wszystko w moim życiu to jest taki delikatny jakby przypadek. Wrocław to jest przypadek, o którym powiedziałem. Sport walki to jest przypadek, o którym powiedziałem. Wszystko u mnie to jest jakiś tam delikatny przypadek. Ale ogólnie wcześniej już wierzyłem, że wszystko jest po coś. Wcześniej wiedziałem, że będę walczył, wcześniej wiedziałem, że to chcę robić. Wcześniej jak mi nawet, nawet nauczyciele mówili, że ja coś kochany. Co też zrobić z tymi ocenami? Ocenami? Ja mówię, ja będę bokserem zawodowym. No. Jak to chcesz sobie tak bardzo trenować, to weź sobie skończ jakiś A W F albo jakieś, nie wiem, albo jakieś inne studia sportowe. Bądź sobie trenerem i tyle. Mówię, że nie, że ja będę bokserem i koniec. Pamiętam, że miałem jedenaście zagrożeń kiedyś, w dwa tygodnie wyszedłem, już wszystko z W F u. Naganne zachowanie, naganne zachowanie.
Szóstki z W F u, tylko
Tak, dzisiaj jestem z tego dyplomu dumny, nawet gdzieś tam jakby wstawiłem, bo pamiętam, że miałem właśnie same, same dopuszczające, szóstka z W F u i naganne zachowanie i tak w sumie wtedy to świadczyło o tym. Dzisiaj może nie namawiam do tego, żeby się nie uczyć, ale to świadczyło o tym, że byłem ciężki do utemperowania, ale miałem jeden jedyny cel.
cel.
I tak rzeczywiście było. No i z tych zagrożeń wyszedłem, studia skończyłem, jak nie patrzeć, żeby nie było, że jestem, powiedzmy, nie wiem, bazem do bicia, ale zawsze wiedziałem ogólnie, że, że gdzieś tam będę walczył i zawsze wiedziałem też, że czułem to, wiedziałem. I zawsze też wiedziałem, że ta walka, która wtedy była, to jest tylko taki jakby na, tak naprawdę jeden z etapów, a wszystko trwa dalej i będzie trwało długo. Dzisiaj z tego wszystkiego mogę, można zrobić plus, tak jak mówią, tak jak mówiłem wcześniej, wszystko się dzieje po coś tak naprawdę. To jestem tego żywym przykładem.
Jaka walka była dla ciebie najtrudniejsza mentalnie i dlaczego to była walka z Marconiem? <laughs>
Walka z Marconiem była najtrudniejsza mentalnie dla mnie, dlatego że ja kompletnie nie oga-, nie ogarniałem tego świata. Nie była, sama walka nie była dla mnie trudna, tylko po pierwsze to było dla mnie coś nowego, bo było dwóch chłopaków, dwóch, ludzie to my-, mylą dzisiaj, że to była jedna osoba, że ja przegrałem z Marconiem, przegrałem z dwiema osobami i była dla mnie nowością, bo z jednej strony to były dwie osoby, które są dla mnie żadnymi przeciwnikami, ale jednak dwie. Więc ja wierzyłem w siebie, wiedziałem, że tam wejdę, mogę ich rozszarpać, a z drugiej strony popełniłem głupi błąd, Marcin padł, ale niestety wstał i wtedy cios się dokleił, cios, nie pamiętam jak on ma, cios się dokleił i przegrałem. To nie była najtrudniejsza walka mentalnie dla mnie, tylko to był eksperyment, powiedzmy, na którym finalnie mi się wydaje, że i tak ci prawdziwi, ci bardziej jak to można nazwać, autentycznie charakterni doceniłem za to, że miałem jaja, żeby wyjść do tej walki, bo nie każdy wiem, że chciał wyjść do walki dwóch na jednego. Ja wyszedłem.
No jakby to jest zupełnie dla gościa twojego pokroju, który nie miał styczności jakby z czymś takim, czymś takim, no to kurde jest to coś, jest to wyzwanie, nie?
Po pierwszej walce pamiętam, że miałem gruby szok, bo pamiętam, że przyjechałem kiedyś na sesję przed walką i fotograf opowiadał mi, że jeden chłopak, yy, któremu powiedziano stań w gardzie, nie wiedział, jak to zrobić, <laughs> więc mi to się ogólnie jakby nie mieściło w głowie, musiałem wyjść. Pamiętam, że po pierwszej konferencji nie wiedziałem kompletnie, gdzie ja jestem, lata, latał krzesła i tak dalej. Pamiętam, że dopiero po... Ja chciałem mieć sportową walkę. Ja nagrałem sobie relację, w której po prostu chciałem wyzwać przeciwnika do walki, bo wiedziałem, że każdy się go boi, ja się nie bałem, ja chciałem się, ja chciałem się bić. Ja, przy, ja przyjechałem do świata, o którym kompletnie nie miałem w ogóle pojęcia. I nie sądziłem, że ktoś taki jak Natan Marcoń cokolwiek jest w stanie do mnie powiedzieć, bo to nie jest dla mnie żaden przeciwnik, taki ktoś jak on, bo tak jak mówiłem wcześniej, miał kiedyś zabierane kanapki. Takie czasy kiedyś były. No ale mi się wydaje, że teraz już jakby zrozumiałem troszeczkę ten świat, dlatego czekam na kolejne pojedynki, kolejne walki i tylko.
A jak na ciebie wpłynęły te rzeczy, które Marcoń wyciągnął gdzieś tam na konferencjach?
Dzisiaj to mogę powiedzieć śmiało, na początku miałem traumę. Pamiętam, że miałem nawet taką sytuację jedną, w której przegrałem tą pierwszą walkę, pamiętam, że wtedy nie byłem do końca sprawny w stu procentach, nikomu o tym nie mówiłem. Przegrałem tą pierwszą walkę i tak sobie pamiętam, była taka jedna sytuacja, która powiedziała mi, zakomunikowała mi, że nie idziesz tą drogą, stary, musisz coś z tym zrobić i pamiętam, że dostałem, dostałem ten szoku, miałem depresję, mi się chciało płakać, przysięgam, byłem po przegranej walce i po dwudziestu paru latach, gdzie ja trenowałem całe życie, gdzie dawałem z siebie wszystko, byłem zawsze dobrym, charakternym chłopakiem, swoim dla swoich, nagle stoję sobie pod marketem, w którym miałem pitbulla, swojego kochanego pieska, który nie rozumiał, że jestem po operacji, po zerwanym A C L-u. Stałem o dwóch kulach, na, byłem na lekach, na tramalu, który usypiał układ nerwowy i powodował depresję, miałem chyba depresję, tak mi się wydaje. I pamiętam, że dwóch chłopaków widziałem kątem oka, takich totalnych, jak powiedzmy, chłopaczków, yy, takich jak Natan, może nawet, może nawet jeszcze gorszych. I pamiętam, że pokazywali na mnie, na telefon i się śmiali, a ja nie miałem wtedy sił podejść do nich i powiedzieć im cokolwiek, bo jak mnie pchnęli, przewrócili tam wtedy, padł i nie wstał tak naprawdę i byłem zniszczony, miałem wtedy depresję i powie-, powiedziałem sobie wtedy, że kurwa wezmę się za siebie, poczekam te wakacje, przyjdę i się odpalę i zrozumiałem ten świat. I pamiętam, że wtedy oglądałem tę konferencję, widziałem, o co tam chodzi. Po cichu to wierzyłem, że wyjdę z tego wszystkiego, wyszedłem i jestem.
Wróciłeś.
Tak, tak.
Wróciłeś silniejszy.
Tak, tak, tak mogę śmiało mówić, mogę śmiało tak mówić, tak, dokładnie.
Kozak. Dobra, Gracjan, my ciebie już nie zatrzymujemy. Chłopaki już czekają na ciebie. E, słuchaj, dzięki wielkie, że dałeś się poznać od takiej strony, gdzie ja ciebie na przykład nie znałem, tak.
Troszkę.
Od takiej strony troszkę innej. Myślę, że jesteś mega ciekawą postacią, która dużo przeszła na pewno, bardzo dużo. Od samego początku dążyłeś do celu. No i myślę, że ten cel osiągnąłeś.
Słuchajcie, powiem wam jako ciekawostkę, że dzisiaj, dzisiaj przez świat mediów czasami ja muszę udowadniać ludziom, że jestem normalny, ale wierzcie mi, ja nigdy nikogo nie zabiłem. <laughs> Nie, żartuję.
<laughs> Dzięki wielkie, że byliście z nami. Oglądajcie galę.
Także co? Widzimy się i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dzięki.